Witajcie. Dzisiaj dość nietypowo, a jest to odolejacz ściągnika Ursus C-330. Występował on też w ciężarówkach Star. Dodam jeszcze, że tu znajduje się nasz regulator ciśnienia. Porozkręcamy sobie to wszystko i zobaczymy, jak to wygląda. Tak wygląda rozkręcony odolejacz. Jeszcze przed umyciem. Tutaj zawór ten ciśnieniowy, czyli ten zabezpieczający, tutaj zostawiłem tak, jak jest seryjnie, nic mu tutaj nie demontowałem. Te części wszystkie tu sobie będę mył. No i tu taki filterek. Tutaj w tym miejscu, o, tu jeszcze została jego część, to wszystko jest do mycia. Chociaż już widzę, że tutaj raczej nie ma nic, co by się mogło nam zatkać. I raczej przez tą część, czyli przez ten nasz odolejacz powietrze powinno przechodzić. Że w tej części gdzieś tutaj jest coś, co nam blokuje przepływ tego powietrza. Chyba że jeszcze jest taka ewentualność, że klient coś źle podłączył w swoim tym kompresorze. Odolejacz mam już skręcony. Wymieniłem o-ring tutaj pod tą nakrętką, która nam dociska taki grzybek, który służy do tego, żeby zamykać kanał, który służy do podłączania tutaj węża, na przykład do pompowania kół. Jeśli odkręcimy tutaj ten korek, to automatycznie zamykamy przepływ powietrza na ten króciec, tylko kierujemy właśnie ten przepływ w dół. Odolejacz mamy już gotowy i sprawdzony, jest drożny, także tutaj problemu żadnego nie powinno być. Natomiast teraz zabieramy się za nasz tutaj reduktor ciśnienia. Tutaj tak samo rozkręcamy sobie to wszystko na części pierwsze. Mamy już rozkręcony ten reduktorek, także tak to wygląda. Śrubką regulacyjną, która nam tutaj, którą możemy doprowadzić, znaczy możemy regulować docisk tej blaszki, która nam ściska sprężynę i przekazuje ten nacisk dalej na taką tutaj membranę. I tutaj znajduje się kolejny jeszcze element, który zaraz będę próbował jakoś wydostać stąd. I co dalej? Tutaj jest kolejny zawór, no i koreczek. Także tu widzę coś trochę smaru, nawet jakiegoś było, no ale to wszystko takie suche. I z tej strony mamy kolejną taką igliczkę z taką sprężynką i z taką też tutaj gumeczką tutaj. To jest taki w kształcie stożka. Tutaj jeszcze był taki króciec. Wykręciłem go sobie i tu jest taki grzybek z taką gumką. Oczywiście tak to nie wyglądało, bo ja już go wykręciłem i rozruszałem. On był w ten sposób wciśnięty i po prostu nie miał żadnej możliwości tutaj pracy. Był zapieczony. W palcach, kiedy próbowałem coś cisnąć, nie było szans tego ruszyć. Dopiero jak ścisnąłem to i madłem, to ruszyło, odskoczyło to i w ten sposób udało się to rozruszać. Także ja to muszę wyczyścić. I co? To prawdopodobnie była przyczyna tego, że to powietrze nam się nie chciało przedostawać dalej, spowodowane tym, że ten grzybek tutaj po prostu się zapiekł. Udało mi się po około 20 minutach walki z tą tutaj miedzianą płytką dostać się do środka, podważając nożykiem, delikatnie objeżdżając tutaj dookoła te krawędzie. Objechałem to dookoła ile się dało. Tutaj część jest ona cała zawilgocona, brudna, mokra. Tutaj znajduje się też jakaś dyszka. Tą dyszę ja też sobie tutaj wykręcę. To wszystko muszę wymyć, wyczyścić, udrożnić. Myślę, że po takim przeglądzie będziemy mieli tutaj jasność co do działania i myślę, że to będzie nam to działać. Oczywiście takie tutaj uszczeleczki to sobie wymieniamy na nowe. Ja tutaj mam od klienta, przywiózł mi nowe, także będę sobie wymieniał, ale wpierw to muszę wszystko wyczyścić i umyć. No i potem zrobię próbę jakąś po prostu moim kompresorem, jak to działa. Myślę, że to będzie działać. I no i tak to wygląda. Także ja zabieram się za wykręcenie tej dyszy, umycie tego wszystkiego. Rozmontowałem sobie cały już ten korpus. Tutaj jest takie siteczko. Ono jest tutaj Zabezpieczone tak w taki sposób, że nie uda mi się tego wyciągnąć, ale dam radę to ładnie wyczyścić, wydmuchać. Tutaj ten kanał też. Sobie to wszystko udrożnimy, wyczyścimy. Tej uszczelki nie wyciągam, jest dość mocno przyklejona, więc żeby w tej chwili tego nie uszkodzić, bo będę chciał to umyć i poskręcać, zobaczyć jak to będzie działać, czy w ogóle będzie działać. Mam już wszystko umyte z tych elementów najbardziej ważnych. Tak wygląda teraz tutaj to siteczko. Jeszcze je wydmucham. To też wszystko opłukane. Także będziemy to sobie zaraz skręcać. Tutaj mamy wodę. Mnóstwo osadu, różnych innych syfów, ale to nie jest takie ważne. Warto sobie zobaczyć te sprężynki, czy są w dobrym stanie, czy nie są popękane. Tutaj są te nasze grzybki, które nam przymykają poszczególne kanały. <clears throat> Ok, ja sobie to będę powoli jeszcze przedmucham i będę skręcał. Reduktor mam już skręcony, wstępnie uszczelniony. Zaraz będę robił próbę. W tej chwili przygotowałem sobie taki tutaj przyłącz pod mój kompresor, czyli zawór, żebym mógł powoli otwierać to powietrze, a nie puścić jakiejś dużej ilości. Więc otwieramy sobie tutaj, jak słyszymy tutaj, powietrze przechodzi. Także słychać, jak te membrany, te grzybki się otwierają.
Także można powiedzieć, że udało się to reanimować i przywrócić działanie temu reduktorowi, więc ja będę to skręcał wszystko teraz razem, tak jak było. I jeszcze raz zrobię próbę. Odolejacz z reduktorem mamy już poskręcany. Powtarzam czynność, żeby sprawdzić cały układ. I na tym etapie sprawdzam sobie wszystkie szczelności. Wykorzystuję do tego taki tester szczelności, jak do instalacji gazowych, bo akurat mi gdzieś tam został, więc się tym posłużę. Może być równie dobre do tego po prostu zwykłe mydło spienione dość mocno i nałożymy, nakładając na te wszystkie łączenia, tu gdzie są wszystkie połączenia, daną ilość tego środka. Tak jak widzicie, tutaj nanoszę taką pianę na te wszystkie połączenia i tym samym puszczając troszkę powietrza. Oczywiście tu musimy zatkać. Z tej strony możemy wyeliminować wszystkie nieszczelności, które nam się gdzieś tutaj pojawiają. I jest to na pewno dużo prostsze, jeśli możemy to zrobić sobie tak na stole, niż jeśli mamy już to podłączone pod kompresor i zamontowane. W ten sposób możemy sobie sprawdzić naszą szczelność układu. U mnie wszystko działa poprawnie. Ja już sobie wszystko pouszczelniałem. Jeszcze raz zrobię próbę, jak to działa. W tej chwili słyszycie, dotykam palcem. Pozwalam, żeby to ciśnienie troszeczkę wzrosło i oglądam, gdzie nam coś się zaczyna pienić. To wtedy wiem, że tamtędy ucieka powietrze i tą część trzeba uszczelnić. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, dodania łapki do góry. A ja się z Wami żegnam. Na razie, hej, cześć.